Cześć, ja jestem Brodaty, a przed wami recka gry, na którą rynek gier czeka od wielu, wielu miesięcy. Jak tylko pojawiła się pierwsza informacja o Half Life Alyx, cały rynek gier dostał po prostu spazmów. Śmiało można powiedzieć, że dwa tysiące dwudziesty rok dla graczy zapowiada się niezwykle udanie i ciekawie, bo najpierw Doom Eternal, wyjście wielu konsolowych ekskluzywów w końcu na peceta, za kilka miesięcy niby mamy dostać Cyberpunka, fani Bannerlorda może w końcu doczekają się wyjścia swojej gry, a pod koniec marca dwa tysiące dwudziestego roku pojawił się Half Life Alyx. Pierwsza od chyba kilkunastu lat pełnoprawna, duża, niemoderska produkcja bezpośrednio od Valve, no od autorów części serii, całej serii. Hype rozpoczęty w dwa tysiące dziewiętnastym roku jest tutaj w pełni uzasadniony, bo Valve od około trzynastu lat praktycznie nie ruszył nic w uniwersum serii Half-Life. Powodów może być tutaj masa. Zdaniem jednych Valve nie potrafi po prostu liczyć do trzech, prawda? Zdaniem drugich po prostu ludzie oczekiwaliby od trzeciego Half-Life bycia genialnym pod każdym możliwym względem. Pierwsza odsłona była rewolucją techniczną, druga część popchnęła wodę, fizykę oraz otwartość silnika na mody do nieznanej wcześniej granicy. Od trójki ludzie oczekiwaliby raczej też bardzo dużo. Alyx jest tytułem ekskluzywnym na V R-kę, na wirtualną rzeczywistość, zrobionym pod ten rodzaj rozgrywki oraz mamy tutaj wyłącznie kampanię dla jednego gracza. Na czym ja gram? Na H T C Vive, czy tam jak to woli H T C Vive. Ostatnio Valve wyszedł ze swoim sprzętem nazwanym Index i często dostaję pytania, czy kupno takich gogli V R-kowych jest warte ceny. Powiem tak, jeżeli macie mały pokój z dużą ilością przeszkód albo małą ilością półek, to nie. Jeżeli nie zarabiacie pieniędzy, też nie, bo sama V R-ka i gry są dość drogie. Jeżeli macie przestrzeń wolną minimum, myślę, dwa metry szerokości, półtora długości, wtedy tak. Jeżeli lubicie ruch w domu, ćwiczenia w domu, tak. Jeżeli nie macie w domu klimatyzacji albo porządnego wentylatora, to nie. Dlaczego? Bo granie w lato na sto procent spowoduje, że zapocicie się w tym na śmierć, a zalanie gogli od środka potem to naprawdę solidny wydatek. To świetna zabawa dająca ogrom frajdy i właśnie ogrom zmęczenia. Dobry fitness domowy, ale gier naprawdę wybitnych na V R-kę jest niewiele, bo po zaliczeniu każdej z nich gramy praktycznie w dwie, może trzy, które są wielogrywalne, jak na przykład Beat Saber. Ale wracając do Alyx, gra jest droga. Nawet powiedziałbym, że jak na grę V R-kową jest ekstremalnie droga. Na Steamie po dwieście czternaście złotych, wcześniej można było dostać za sto dziewięćdziesiąt cztery w przedpremierowej obniżce, G dwa utrzymuje cenę w momencie robienia filmu na około sto dziewięćdziesiąt dwa do sto dziewięćdziesiąt trzy złote. Lekko taniej za gift europejski, należy jednak pamiętać, że gifta odbiera się nieco inaczej niż klucz. Film macie nagrany bezpośrednio z Google, nie w formie zgrywania zduplikowanego obrazu, jaki jest na komputerze, tylko dokładnie to, co widzicie w Google'ach.
Pamiętajcie, że ja widzę dwie duże elipsy w okularach, w tych headsecie, a wy widzicie taki zgrany prostokąt, dlatego czasami obraz po bokach może zdawać się jakby przycięty. Oczywiście zadbałem o to, by nie telepać głową na wszystkie strony, zaś sama gra ma funkcję wygładzenia ruchów głową. Oczywiście, jak sama nazwa gry wskazuje, główną bohaterką będzie tutaj Alyx, młoda dziewczyna, która w drugiej części serii Half-Life pojawiała się jako jedna z głównych postaci wątku fabularnego. Może kilka słów właśnie o uniwersum, na start, jak wygląda świat, o co tutaj chodzi, gdzie umiejscowimy akcję tej V R-kowej części. Po nieprzewidzianych konsekwencjach, jakie wytworzyły się po eksperymencie w pierwszej części Half-Life, nastąpiło nałożenie się światów. Jedna z silniejszych cywilizacji zwróciła przez to uwagę na Ziemię, podbijając ją. Jest nią kombinat, który stworzył na Ziemi swoją władzę opartą o kontrolę, opresję, wykorzystywanie ludzi. Ziemia nie została zgładzona, zniszczona kompletnie, a jest jakby pod silną okupacją, a jak to w okupacjach bywa, rodzi się ruch oporu, którego symbolem w części drugiej Half-Life jest oczywiście Gordon Freeman. Jednak w V R-kowej części wcielamy się w Alyx Vance, a akcja gry toczy się mniej więcej pomiędzy jedynką i dwójką. Kombinat, czyli wspomniana potężna cywilizacja obcych, podkręca śrubę, jeżeli chodzi o opresję, a naszym celem jest ustalić, co dzieje się z naszym ojcem. Wszędzie mowa o kwarantannie, walają się trupy ubrane w kombinezony, a beczki z symbolem skażenia są często spotykane. I tutaj pytanie do Valve, bo chyba trochę trafili ze swoją grą rychło w czas. To, co oczywiście pierwsze rzuca się w oczy grając w Alyx, to niesamowita dbałość o detale, gra świateł, otoczenie, cienie, fizyka i to, jak, jakie pierwsze wrażenie sprawia ta gra, jest po prostu spektakularne. Rozpoczynamy grę w pokoju, gdzie na dworze widzimy całe miasto z charakterystyczną wieżą pośrodku, latają obiekty kombinatu, chodzą różne ich przerobione formy i dźwięk, naprawdę dźwięk, solidna muzyka. Niemal każdy obiekt wokół nas jest interaktywny. Radio na balkonie w gołębia możemy rzucić puszką, a nagle odleci i usiądzie kawałek dalej. A potem, co ciekawe, z takiej właśnie ciekawości spróbuję podejść jeszcze bliżej. Książki możemy podnieść, za każdym obiektem coś się może kryć, jakiś easter egg, jakaś znajdźka, coś ukrytego. Co ważne, w Alyx nie ma żadnych samouczków, nie ma żadnych zalążkowych elementów, nie ma podświetlających się cudownie przedmiotów, które mamy użyć lub wykorzystać. Trzeba zacząć myśleć. Wychodząc, odkrywamy ten postapokaliptyczny świat, niby zniszczony, niby przejęty przez obcych, ale dalej starający się walczyć tym ruchem oporu. I jak najczęściej nie lubię oskryptowanej zabawy, tak tutaj masa momentów, które podziwiamy z perspektywy googli, po prostu tworzy na twarzy wytrzeszcz. Delikatnie odkrywamy też minimalnie nawiązania fabularne do drugiej części Half-Life. Pamiętacie, jak Alyx na początku uratowała nam cztery litery?
W grze, w drugiej części, chyba ma to tutaj troszeczkę, można powiedzieć, że ma w tym doświadczenie, widząc taką formę zatrzymania przez kombinat jak na początku zabawy. Odkrywamy, jak mm, takie zatrzymanie wygląda z perspektywy pierwszej osoby. Ekstremalnie zadowala ta ilość detali, ta dbałość o to, żeby gracz mógł wszędzie coś zobaczyć ciekawego. Patrząc przez szybę w samochodzie kombinatu, czy tym pojeździe bardziej, widzimy wszelkie detale w odległości. To się dzieje wszystko przed nami. I w trakcie gry spotykamy też kilka lokacji, które do złudzenia przypominają okolice tych, jakie widzieliśmy w drugim Half-Life, ale to nie te same miejsca. Widzimy jakby z innej perspektywy, gdzie grając Gordonem Freemanem byśmy byli w przyszłości, te powiedzmy kilka tygodni, kilka miesięcy później, kilka lat, czyli dalej uniwersum gry jest zachowane, a nawet można powiedzieć, że kluczowe miejsca w City siedemnaście są tutaj jakby na mapie zachowane. Układ miasta, nawet delikatnie można powiedzieć, że jest zachowany co do proporcji tego, gdzie te lokacje się znajdowały w drugiej części gry. Spotykamy pewnego człowieka, który wprowadza nas w świat i daje coś, co dla uniwersum Half-Life było charakterystyczne. Bardziej można powiedzieć, że było dla drugiej części niż pierwszej. Tam nasz Gordon Freeman miał Gravity Guna, czyli broń, która potrafiła manipulować grawitacją danego przedmiotu. Tutaj autorzy w Alyx wpadli na coś niesamowicie banalnie prostego, ale i niesamowicie przyjemnego. Mamy rękawice grawitacyjne pozwalające nam podrzucić w stronę ręki lekkie obiekty, albo też nimi rzucić, takie jak na przykład amunicja, walutka do rozwoju broni, czy też medykamenty. Możemy je złapać z dystansu i podrzucić w swoją stronę, a następnie je chwycić i wsadzić sobie je do plecaka. Proste, a piękne. I wybaczcie tutaj, jeżeli kamera czasami lekko się telepie w momencie złapania czy rzucenia tym przedmiotem, no ale właśnie o to tutaj chodzi, by zręcznościowo na dystans podrzucić przedmiot i złapać je, chwycić ten przedmiot, schować sobie do plecaka, który mamy na plecach, czyli jakby trzyma, trzymając ten przedmiot, schować go za plecy. Mega śmieszkowo, ale i ciekawie wyglądają apteczki. Musimy je zasilić robakami, jakie są zamknięte w kapsułach. Urządzenie leczące ściska je na papkę i tym się właśnie leczymy. Na rękawicach mamy też podany poziom zdrowia, amunicji i waluty do rozwoju. Właśnie co z tą walutą? W Alyx zdobywamy resin, czyli można powiedzieć, że trochę chyba żywicę. Malutkie, świecące obiekty, które wykorzystujemy w stacjach ulepszających broń. Możemy na przykład do strzelby domontować ładowanie automatyczne, a do pistoletu na przykład boczny magazynek. Wiele recenzji zachwyca się systemem przeładowania broni. Trzeba wyjąć magazynek albo przerzucić kolbę, wyjąć za pleców naboje, czy inny magazynek, wsadzić to, czasami odbezpieczyć też kurek, czy powiedzmy spust w pistolecie. Wymaga to oczywiście zręczności, opanowania, ale tak naprawdę podobne systemy są już w innych grach, w masie innych gierek V R-kowych, gdzie nawet mamy naciąganie kuszy kołowrotem, więc taki system ładowania broni to naprawdę nic nowego, ale zrobiono to tutaj oczywiście po prostu dobrze i bardzo fajnie, że takie coś tu istnieje.
Do tego w naszym ekwipunku mamy między innymi urządzenie hakujące. Możemy łamać proste terminale, gdzie mamy do wykonania prostą trójwymiarową zagadkę, na przykład złapać kulę, poobracać ją, coś tam przełączyć, ale co ciekawe, widzimy tym urządzeniem również kable w ścianach i mamy opcję przestawiania ich połączeń jakby wewnątrz ściany, by coś osiągnąć. Jeżeli chodzi o przeciwników, to tutaj autorzy Alyx leciutko dodali alternatywę uniwersum, to znaczy niektóre mechanizmy, obiekty, przedmioty w tej grze, jakieś elementy kombi- tego kombinatu są po prostu bardziej szczegółowe niż w Half-Life, ale napotykamy też inne typy mordoklejek, a także ciężko uzbrojonych, opancerzonych tanków kombinatu. Tych przeciwników nowych, powiedzmy troszeczkę zmienionych w Alyx też kilka jest i naprawdę bardzo fajnie to wygląda, bo trzeba podejść do nich inaczej. Na nich użyjemy na przykład nieco innych modeli granatów. Tak samo zadbano o to, by tunele i podziemia porośnięte jakby obcymi formami życia były po prostu bardziej żywe, co niesamowicie potęguje nastrój, kiedy jest kompletny mrok, a my używamy jedynie latarki zamontowanej na ręku i to wszystko wokół nas, ściany pokryte są jakby tym obcą formą życia i ona zaczyna gdzieś pulsować w, na przykład w promieniach słońca, gdzieś tam przez okno, czy na przykład przez naszą latarkę. Podobnie jak oryginalny Half-Life, tak tu również tutaj ten V R-kowy oferuje zmienność klimatu, czyli raz jesteśmy w zrujnowanych, opuszczonych miejscach, jak na przykład stacja kolejowa, fabryka, innym razem w przemysłowych podziemiach, jeszcze innym razem na dość otwartych przestrzeniach z widokami na całe miasto, więc ten klimat stworzenia lokacji w Half Life Alyx jest bardzo, bardzo, bardzo podobny do oryginału. Zachowano też tę samą mechanikę, gdzie zombiakom headcrab może po prostu odpaść i dalej na nas człapać, skakać i co fajne, czasami faktycznie może nam się on przykleić do Google jakby, a my musimy go złapać i zrzucić. Gra rozwija swoją mechanikę o kolejne etapy, dostajemy nowe przedmioty, możliwości, jednak szkoda, że tak mało jest żywej interakcji z postaciami współpracującymi z nami. Zabrakło mi jakiejś współpracy z N P C-ami, by były momenty, gdzie musimy z nimi coś zrobić. Takich momentów, gdzie coś musimy wziąć z ręki N P C-a, albo coś mu rzucić, albo podać. Bardzo dużo jest w tej grze zagadek, tak samo jak w Half-Life jedynce, dwójce, musimy coś znaleźć, jakiś na przykład mm, przełącznik, jakąś kartę dostępu, jakąś wajchę naprawić, coś w tym stylu. Tutaj to też wszystko zostało zrobione, ale niestety z perspektywy naszego samego jednego bohatera. Szkoda, można by było to jakoś rozwinąć w stronę na przykład współpracy z N P C-ami. Ogólnie podjaranie Alyx leciutko spada w czasie, czyli w mojej subiektywnej ocenie bardzo spektakularnie, mega świetnie. Mocno wykonano początek i środek gry, a później jest nieco słabiej aż do finału. Czasami trochę dziwnie wygląda fizyka obiektów i modeli, kiedy wielki opancerzony żołnierz kombinatu pada na ziemię jak aniołek z butami sterczącymi prosto do góry i nie rzuca żadnego cienia na idealnie białej powierzchni, ale to są takie małe pierdoły. Czy Alyx ma jakieś większe wady i większe pierdoły w mojej ocenie?
Tak, to przede wszystkim irytujące wczytywanie. Niby Half-Life z tego słynął, prawda, że cały czas loading screeny gdzieś po drodze, ale tutaj w przypadku gry V R-kowej jest inny problem. Jeżeli mamy mało zdrowia, mamy na przykład jedno serduszko, jesteśmy na strzała, a mamy się właśnie strzelać z dwoma, trzema żołnierzami kombinatu, to wczytywania potrafią dowalić nowotworem każdej możliwej części ciała. Zgon. osiem dziesięć sekund wczytywania, zgon, osiem dziesięć sekund wczytywania. Gra nie cofa nas szybko do poprzedniego zapisu, musi wczytać jakby cały świat od nowa. Nawet jak zapiszemy i wczytamy natychmiast, w tym samym momencie, ten sam save, grze zajmuje to średnio dziesięć sekund, by wczytać wszystko od zera, mimo to, że nic się nie zmieniło. Delik- delikatnie przyczepiłbym się tutaj, powiedzmy, do modeli broni. Strzelba i jej przeładowanie, może na innych kontrolerach jest to zrobione lepiej, ale na tych vive'owych muszę praktycznie walnąć padem w pada, by złapać te przeładowanie. Ta jakby taka, te, to coś do przeładowywania strzelby jest bardzo malutkie. Inna sprawa to precyzja trafień. Z jednej strony można powiedzieć, że Alyx jest dość wymagającą precyzji grą i to jest duża zaleta zdaniem niektórych. Z drugiej strony jednak celowanie z pistoletu nawet z celownikiem czasami jest trudne w dynamicznych momentach, bo ta kropka odpowiedzialna za precyzję trafienia, jaką widzimy przez dodatkowy celownik, jest jakby troszeczkę z opóźnieniem. Alyx wykorzystuje też niemal wszystkie przyciski, jakie znajdują się na kontrolerze, przynajmniej vive'owym. To dobrze, jednak czasami mocno irytuje to, że chcemy złapać magazynek za plecami, a gra rozpoznaje to tak, jakbyśmy chcieli chwycić jakiś obiekt delikatnie za nami, na przykład jakiś karton, i nagle chcemy przeładować pistolet w walce z zombiakiem paczką chipsów albo puszką. Jeszcze jedną istotną wadą w Alyx jest dziwne podejście do kwestii stacji ulepszających. Chyba co druga stacja ulepszająca w grze jest zrobiona w taki sposób, byśmy nie mogli do niej wrócić. Na przykład mamy taką stację od razu i na, następnie mamy zeskok w dół, bez opcji powrotu. Mamy dziewiętnaście tego resin, czyli tego, tych przedmiotów, jakimi ulepszamy na przykład broń, i gdzieś kawałek dalej, dosłownie za tym zeskokiem jest dwudziesta i nie jesteśmy w stanie tam wrócić. Jest to bardzo sztucznie zrobione i bardzo strasznie to irytuje, bardzo dobrze, bardzo źle to czuć, że takie stacje są zrobione w takich miejscach. W niektórych miejscach Alyx wydaje się być grą tak sztucznie podzieloną na etapy, mimo to, że chcielibyśmy ulepszyć broń, nie jesteśmy w stanie tego zrobić, bo już zeskoczyliśmy do kolejnego etapu. Finalnie, bez wątpienia, zagrałem w jedną z najlepszych gier na V R-kę, jakie powstały do tej pory. Wielu graczy bardzo nie docenia tej formy rozgrywki, uważając, że gry na wirtualną rzeczywistość są mało rozbudowane i najczęściej są dziecinnie proste. W pewnej mierze się z tym zgodzę, bo na V R-kę naprawdę wychodzi sporo gier, wbrew pozorom, ale większość z nich, dziewięćdziesiąt procent, to proste zręcznościówki w niezbyt rozbudowanej grafice, bo autorzy myślą, że jak gra jest na V R-kę, no to się sprzeda bardzo dobrze, bo tam jest bardzo mało gier i powstaje naprawdę na V R-kę bardzo dużo gier, które nie są rozbudowane. Gry, które robią gigantyczną robotę pod względem jakości zabawy na V R-kę jest niewiele. Gorn, Beat Saber, Superhot, Carnage Chronicles, Moss, Star Trek Bridge Crew.
Mowa tutaj oczywiście o grach, które są zrobione specjalnie pod V R-kę, a nie sporcone z peceta na wirtualną rzeczywistość. To, co sprawia, że Half Life Alyx może konkurować o tytuł najlepszej gry V R-kowej, jaka do tej pory powstała, to długość zabawy. Ciężko mi znaleźć inną grę, która została stworzona z dedykacją pod ten rodzaj zabawy, a która zabiera aż około dziesięć godzin. Ta gra waży kilkadziesiąt giga w stosunku do gier V R-kowych, które potrafią ważyć maksymalnie pięć, może sześć giga, więc to jest naprawdę bardzo dużo. Właściciele V R-ek powiedzą, hech, w Gornie bawiłem się dwadzieścia godzin, a w Beat Saber bawiłem się czterdzieści godzin. No spoko, okej, tylko te dwie gry nie mają kampanii, są bardziej sandboxami, z oczywiście bardzo dużym współczynnikiem tej wielogrywalności. Alyx to gra z fabułą od początku do końca. Drugiej tak długiej gry V R-kowej ciężko szukać. Również pod względem detali tego, jak zaprojektowane są lokacje interaktywne z easter eggami, ze znajdźkami, sekretami, z dowolnością używania masy przedmiotów i pod względem spektakularności zabawy. Pociąg uderzający w ścianę, wybuchy, animacje, efekty tła, jak przelatujące obiekty kombinatu. Gra robi wielkie wrażenie wizualne, a to w V R-kowej zabawie jest dość istotne. Zrobiona jest ze sporym szacuneczkiem dla gracza, czyli w Alyx mamy możliwość ustawienia masy opcji, wygładzenia kamery, stopni trudności, skalowania interfejsu, praworęczności, leworęczności, napisów. Ta gra to jeden z najczystszych przykładów produkcji, która u mnie zasługuje na pełną zieleń i dwa gigantyczne lajki na Steamie. Half Life Alyx może być też kolejnym przykładem, który zachęci autorów gier do tworzenia tytułów pod wirtualną prawdziwość. Z początku do Alyx byłem sceptycznie nastawiony, bardzo sceptycznie. Sądziłem, że Valve po stworzeniu swojej Google Index e, zrobi Alyx tylko po to, by swoje Google promować, e, żeby podkręcić graczy, żeby kupili Alyx, jednocześnie kupili Indexa e, i że to będzie jakaś średnio wykonana gierka, no tak powiedziałbym w przeciętnej formie, a tutaj mega niespodzianka. Dlaczego? Dlatego, że naprawdę czasami mam wrażenie, że dla Alyx warto kupić po prostu V R-kę. Pytanie, czy Half Life trzy? Możliwe, że nigdy nie dożyjemy takiej gry z uwagi na parę istotnych kwestii. Zmarły chyba trzy albo cztery osoby, jakie brały istotny udział w tworzeniu gry, między innymi jeden z głównych bohaterów. Również też growy ojciec Alyx, czyli właśnie on, a także zarządca City siedemnaście. Jeden z głównych autorów oryginalnych odszedł niedawno na emeryturkę. Ta produkcja idealnie pokazuje, że gry na V R-kę mają dużo sensu, jeżeli od zera tworzy się nową grę w znanym i kochanym uniwersum. To próbowała zrobić swego czasu Bethesda z Falloutem, ze Skyrimem, jednak przerobione gry jeden do jednego na V R-kę nie zawsze się udają i na przykład podróżowanie, walka czy interfejs w tych grach jest koszmarny, a Valve postanowił zrobić grę od zera z dedykacją dla V R-ki już w uniwersum, które Istnieje i wyszło to cudownie. Liczę, że niektóre duże firmy otworzą oczy i zobaczą, że robienie czegoś dokładnie, a nie robienie portu z istniejącej gry pecetowej na V R-kę daje dużo lepsze efekty i doczekamy się dedykowanego Fallouta dla przykładu na V R-kę, czy coś w tym stylu. Rozkręciłem się trochę w tym materiale i wyszło przydługo, dlatego powiem tyle. Jeżeli macie V R-kę, kupować ten tytuł natychmiast. Jeżeli nie macie V R-ki, a zarabiacie, kochacie gry i ruch, przemyślcie, może warto się zainteresować w końcu V R-ką. Przygoda z Half Life Alyx była wyśmienita w mojej ocenie, przegrałem ponad dwanaście godzin, zarwałem nockę i jestem mega zadowolony. Było bardzo, bardzo warto. Na koniec klasyczne podziękowania dla płatnych subskrybentów. Dzięki Swayze, Mario OpenSudo, Denny Klol, Impostor, Chris, Łukasz, Carventus, Andrzej, Paweł, Damian, Ladino Kila, Squirku, Hubert, Furious, Stringer, Agoj P R X, Kazmomi, Markus, Shiver, Bonkol, Gorino, Caesar, Van Case, Kotupan, Kuli, Gamers, Dan Hubert, Hancior, Kasiecja, Predio, Izak, Maximus, Jolini, Arkadiusz, Psyborg, Ten Gruby, Adam, Łysy oraz Bulu. Na koniec wiem, że wyszedł dodatek do City Skylines, na kanale pojawi się prawdopodobnie jutro w stosunku do tego materiału. Ostatnio zerwałem nockę dla Duma, potem dla Alyx, teraz zapowiada się trzecia nocka przy Cities, baterie growe są na zero procent. Ale spokojnie, będzie. Najpierw trzeba trochę pobudować i zrozumieć mechanikę tego nowego D L C. No i cóż, tyle.